Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść pierwszą konfigurację na telefonie INFINIX Hot sześćdziesiąt i. Na początku musimy sobie nacisnąć strzałeczkę na środku, na dole ekranu. Następnie wybieramy język. Jeżeli będziemy w Polsce, no to raczej sugerowany i domyślny język, on będzie już wybrany polski. Natomiast jeżeli nie będzie on wybrany, szukamy go tutaj w tych językach niżej i właśnie go naciskamy, aby go wybrać. I przechodzimy dalej. Następnie wybieramy nasz kraj oraz region i przechodzimy dalej. Możemy wsadzić od razu naszą kartę SIM, jeżeli mamy. Jeżeli nie chcemy na razie tej karty SIM wsadzać, nie musimy tego robić, możemy pominąć tę opcję. Dalej możemy połączyć się z siecią Wi-Fi. Oczywiście możemy też pominąć ten krok, ja jednak mimo wszystko zalecam połączenie się od razu z siecią Wi-Fi. I przechodzimy sobie dalej. Następnie możemy przeczytać sobie warunki użytkowania, jak i możemy też przeczytać politykę prywatności. Następnie możemy też sobie dołączyć do programu, e, poprawy doświadczeń użytkownika, jeżeli chcemy. To nie jest wymagana opcja, ale musimy zaznaczyć opcję, że przeczytaliśmy powyższe i akceptujemy warunki i się z nimi zgadzamy. Przechodzimy sobie dalej. Możemy teraz właśnie tutaj jest ta sama opcja, co tutaj mogliśmy przestawić, czyli dołącz do programu poprawy komfortu usługi, obsługi. Nie musimy się tutaj zgadzać, tak żeby żadne dane diagnostyczne nie były wysyłane do, e, Infinixa. Czekamy sobie chwilę, a następnie możemy skopiować dane i aplikacje z innego telefonu. Aby to zrobić, wybieramy dalej i wtedy możemy przywrócić kopię zapasową z innego konta Google. Natomiast nie musimy tego teraz robić, możemy wybrać na razie opcję nie kopiuj, ponieważ, e, będziemy mogli przywrócić dane w dowolnym momencie korzystania z naszego telefonu. Będą to wtedy dane na przykład takie jak tam zdjęcia, kontakty, historia połączeń, es em esy, takie najpotrzebniejsze rzeczy z-, razem z aplikacjami. A będziemy już mieli skonfigurowany nasz telefon, więc to będzie się przesyłało w tle. Nie będziemy musieli tracić czasu po prostu na przesyłanie, e, naszej kopii telefonu. Dalej możemy się zalogować do konta Google. Możemy też pominąć ten krok, jeżeli na razie nie chcemy się logować do konta Google. Możemy też utworzyć nowe konto Google, jeżeli jeszcze nie mamy żadnego konta lub chcemy tutaj, aby na tym telefonie było używane nowe konto. Możemy też oczywiście standardowo zalogować się do naszego konta Google. Następnie, jeżeli zalogowaliśmy się do konta Google, możemy zdecydować, czy chcemy je dodać do naszego telefonu lub na razie nie dodawać tego konta.
Następnie możemy wybrać metodę odblokowywania naszego telefonu. Oczywiście mamy też opcję pominięcia. Jeżeli nie chcemy na razie ustawiać żadnej blokady, możemy wybrać tę opcję, a następnie ustawić sobie blokadę później w czasie korzystania z naszego telefonu, jeżeli zdecydujemy, że jest ona nam potrzebna. Jeżeli będziemy chcieli ustawić rozpoznawanie twarzy lub odcisk palca, i tak będziemy musieli ustawić zwykłe hasło do naszego telefonu. Przejdźmy więc do opcji naszego hasła i mamy tutaj trzy różne opcje. Mamy wzór, hasło numeryczne oraz hasło alfanumeryczne. Zacznijmy od tego na samym dole. Wybieramy opcję, czekamy pięć sekund i wybieramy rozumiem, a następnie przy haśle alfanumerycznym możemy wpisać sobie ciąg znaków od czterech do szesnastu liter lub cyfr, gdzie właśnie możemy użyć małe litery, duże litery, cyfry i możemy tutaj też używać znaków specjalnych. Dalej możemy wybrać sobie hasło numeryczne. Będzie to też dosyć podobne hasło, czyli też wpisujemy od czterech do szesnastu znaków, ale będą tutaj tylko możliwe do wpisania same cyfry. I ostatnią opcją jest opcja wzoru, która jest mimo wszystko najprostszym sposobem odblokowywania telefonu, gdzie musimy wybrać cztery kropki, którymi będziemy odblokowywać nasz telefon. Łączymy je w odpowiednim wzorku. Teraz, jeżeli wpiszemy już jakieś hasło, które będziemy chcieli ustawić jako aktywne, musimy je potwierdzić innym, yy, przepraszam, musimy je potwierdzić tym samym hasłem, które wpisaliśmy wcześniej. Jest to takie zabezpieczenie przed tym, że jeżeli popełnilibyśmy jakąś literówkę lub błąd, no to żebyśmy sobie nie ustawili takiego hasła, które, którego teoretycznie nie jesteśmy w stanie użyć i odblokować telefonu. Tak więc jeżeli hasła będą niezgodne, nie będziemy mogli przejść dalej. To jeszcze zademonstruję przy wzorze. Będziemy musieli wtedy podać prawidłowe hasło. Wybieramy sobie takie, ale jeżeli wpiszemy inne, no to piszę, że wzory są niezgodne i trzeba spróbować ponownie. I tak samo będzie ze zwykłym hasłem. Potwierdzamy, aby zapisać nasze hasło. Następnie możemy włączyć usługę lokalizacji lub też nie. Możemy też zezwolić na skanowanie lub też nie. Zezwolić na weryfikację numeru telefonu lub też nie. I tak dalej. Możemy tu oczywiście właśnie, tak jak mówię, powyłączać te opcje, aby w-, od-, wyłączyć te, e, pozwolenia i wybieramy sobie akceptuj. Dalej możemy zdecydować się na kopię zapasową. Gdy wybierzemy opcję nie teraz, na razie nie włączymy kopii zapasowej. Oczywiście będziemy mogli ją włączyć w dowolnym momencie korzystania z naszego telefonu.
Kiedy jednak chcielibyśmy włączyć opcję kopii zapasowej, mamy do wyboru trzy opcje. Pierwszą z nich jest opcja zdjęć i filmów, czyli standardowa kopia zapasowa naszej galerii. Drugą opcją jest, są inne dane na naszym urządzeniu i są to kontakty, historia połączeń, ustawienia, urząd-, urząd-, ustawienia urządzenia, aplikacje i ich dane, S M S-y i M M S-y oraz karty SIM. Natomiast trzecia opcja, no to są to obydwie opcje naszej kopii zapasowej. Nasza galeria, jak i pozostałe dane naszego urządzenia. I właśnie jeżeli chcemy włączyć sobie już opcję, jak, y, włączyć kopię zapasową i zdecydowaliśmy się na odpowiednie opcje, przechodzimy dalej, wybierając opcję włącz kopię zapasową. Dalej możemy wybrać domyślną przeglądarkę, na przykład taką sobie wybieramy, ustaw jako domyślną, a następnie domyślną wyszukiwarkę. Następnie decydujemy się, czy może, czy chcemy pozwolić, aby byś, abyśmy byli, e, wyświetlani, e, innym telefonom w pobliżu, jako właśnie nasz kontakt do przesyłania różnych danych za pomocą programu QuickShare. Możemy się zgodzić lub też nie. Następnie decydujemy się, czy chcemy uruchamiać asystenta głosowego, mówiąc OK Google. I wybiera, wy, i działa to w taki sposób, że jeżeli powiemy do naszego telefonu właśnie OK Google, taką komendę głosową, wtedy uruchomi się nasz asystent Google. I możemy wybrać opcję zgadzam się, jeżeli taka rzecz nam się przyda, lub też możemy wybrać opcję pomiń, jeżeli na razie nie chcemy jej włączać. Oczywiście będziemy mogli ją włączyć lub też wyłączyć w ustawieniach naszego telefonu. Dalej mamy opcję uruchomienia asystenta urządzenia, gdy mamy włącz zablokowany ekran. I możemy zezwolić tę opcję, tak aby zawsze korzystać z naszego asystenta, lub też wybrać opcję pomiń, aby na razie nie włączać tej opcji. Taka opcja mogłaby się przydać w momencie, kiedy na przykład uruchomilibyśmy opcję, że chcemy, aby asystent Google włączał się po komendzie OK Google. Włączamy sobie też tutaj taką opcję, wybierając zgadzam się. I na przykład kiedy lepimy ciasto i mamy brudne, brudne ręce, możemy powiedzieć komendę głosową OK Google i na przykład zapytać, ile mąki trzeba dodać do danego ciasta lub jakie składniki tam jeszcze dodać. I nie musimy brudzić naszego telefonu, wycierać rąk ani przerywać pracy. Dalej możemy zobaczyć więcej opcji. Możemy wybrać opcję nie dziękuję, jeżeli nie interesują już nas żadne inne opcje i wtedy pominiemy ten krok. Jeżeli jednak chcielibyśmy zobaczyć, co tu jeszcze jest, możemy na przykład wejść sobie do opcji dodać kolejne konto e-mail i właśnie dodać następną pocztę elektroniczną. Jeżeli już klikniemy w jakąś jedną rzecz, dalej będziemy mogli wybrać opcję dalej już, a nie pomiń. Dalej mamy opcję zmienienia sposobu wyświetlania czcionki, gdzie możemy zdecydować się na inną czcionkę, inny rozmiar czcionki oraz inną jej grubość.
Możemy też wybrać opcję zmiany tapety. Tutaj wybieramy zdjęcie z galerii, jeżeli przesłaliśmy wcześniej nasze pliki. Oczywiście tapetę możemy zmieniać w dowolnym momencie korzystania z telefonu, więc nie jest to teraz y, potrzebne. Możemy też wybrać po prostu z tapet lub ze zdjęć Google, jeżeli uda się tutaj zalogować, ale to może nie działać mimo wszystko, więc najprawdopodobniej właśnie zadziałają nam tylko opcje zwykłej tapety. I tutaj wybieramy sobie jakąś tapetę. Następnie możemy wybrać opcję zapisz. Możemy też włączyć sobie jeszcze rozmycie, gdybyśmy chcieli. Możemy je wyłączyć i zapisujemy. Wybieramy na jaki ekran, ekran główny, ekran blokady lub obydwie tapety. Następnie czekamy, aż to się ustawi i możemy sobie już spokojnie wyjść, przechodząc dalej. Teraz możemy wybrać, czy chcemy, aby nasz ekran blokady był konfigurowalny. I możemy się tutaj zgodzić lub też pominąć ten krok. Dalej możemy zalogować się do konta Infinix I D, podając swój e-mail, kod weryfikacyjny. Możemy też wybrać opcję zalogowania się za pomocą Gmaila. Możemy też wybrać opcję dalej, aby nie logować się na razie do konta Infinix i zrobić to później w jego ustawieniach, jeżeli będzie nam to potrzebne. Możemy wybrać właśnie teraz też opcję Mobile Cloner i przesłać dane ze starego telefonu na nowy. Oczywiście możemy pominąć tę opcję, tak jak przy opcji Google, i wykonać to później, kiedy już będziemy korzystać z naszego urządzenia, a to będzie przesyłać się w tle. Tutaj już możemy zobaczyć, że skończyliśmy naszą konfigurację. Naciskamy sobie strzałeczkę, aby rozpocząć korzystanie z naszego telefonu. I w ten sposób już nam tutaj właśnie wszystko działa, a dzięki właśnie tej aplikacji Mobile Cloner możemy przesłać sobie teraz w tle naszą, yy, nasz telefon, przesyłać tutaj dane, zdjęcia, aplikacje i tak dalej. A my możemy właśnie spokojnie korzystać już z telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!